Good evening, and welcome to a new state of Bloodsports T V.
Halo, halo, cześć, witajcie w drugim odcinku z Bloodsports T V. No i tak jak mówiłem sobie, zagramy jakąś dzisiaj mapkę, zobaczymy. Znaczy zagramy sobie jedną mapkę dwa razy. Coś będę chciał sprawdzić, więc to będzie troszkę dłuższy chyba odcinek niż ostatnio, zobaczymy. Ehm, zagramy sobie Industry Crossing, tak? Co my tutaj mamy? It seems to have been a factory for size. No, nothing, okay. Czyli z trzech stron będą przeciwnicy nam szli, tak? Ustawiłem tak, Max Player jeden, Amateur League jeden, e, boss, jeden boss, czyli cztery fale, no i hasło jakieś tam ustawiłem. Dobra, zaczynajmy. Mm, Okej, tutaj coś widzę, mamy. E, no dobra, zobaczmy, chwila, chwila. In the area, no tak. E, okej. Okej. Anders albo Gunwell, Gunwald, tak? To jest jakiś jeszcze hub. Ich, ich trzeba odblokować. E, tym grałem chyba w poprzednio, prawda? O ile się nie mylę. A, są healerzy, no tak, jeszcze regulatorzy, bruiserzy, slayerzy. To może regulatorem zagramy, oni tak fajnie wyglądają, trochę z daleka biją. A, weźmy jego, Buzera. Eee, tutaj, dobra, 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 no i ready. Spróbujmy, no. Lolowo i borderlandsowo troszkę jest, prawda, w tej grze, ale to mi jak najbardziej odpowiada. No dobra.
I guess.
Dwóch sprzedawców mamy, tak? Można tu jakąś mapkę? Nie można. Można najwyżej tak. Dobra, to są bestie. O nie, to są te żaby, dobra. Oho, piętnasty level, czwarty. Sobie pójdziemy sklepać te bestie chyba, zobaczymy sobie.
Oh, okay.
Aha, next wave, tutaj już jest next wave, tu nie jest tak, że dobra.
The gladiators are awarded some coins for beating that beast.
Aha, ja go... Dobra. On chyba stunuje trochę też momentami, tak mi się wydaje.
If I must.
Power shot, pa, pasywnie, pierwsza tam... Okej, okay, to jest jako pasywka też, tak? Mm, dobra, stamtąd idą. A, a to fajnie, że ta mapka tu jest.
The next group of outlaws come for the missile silos.
Się na pewno przyda. A aktywy... I stunuje na sześć sekund? Kurde, to, to jest dobre. Tylko że coś może bardziej obszarowego powinienem wziąć.
Oh, okay.
No właśnie. Coś może bardziej obszarowego.
Dobra, ale póki co elegancko to nam idzie. On, on ich na hita ściąga wszystkich?
Science never waits.
Kurde, potężny on jest jakiś. Outlast teraz tam. No właśnie, to jest właśnie dobra mapa na kilka osób, jak się gra, widzę, bo tutaj solo będzie kiepsko to zrobić, ale dobrze, że, go, dobrze, że tą mapę wziąłem sobie...
If I must.
The doc will keep the other outlaws on their feet.
Mm, doktor. Aha, doktorek. Dobra, no to doktorka zaraz się pozbędę. Jedynecz, znaczy Q zaraz mu na dziurę zapodam.
One step at a time.
O, elegancko. Czy on też... O, nie, to wygląda trochę, jakby on obszarowo bił. O, no ten dash jest kozacki.
Die already.
Fajnie. A, dobra, z tej strony dalej idą.
That new squad of outlaws sure look
Cofnę trochę.
From a distance.
<laughs> Czuję się, jakbym trochę Caitlyn grał.
angry.
Co to jest? Reaktor jakiś? Wow, ale mi zakurwił. Ty dlaczego? Dobra, i co to jest?
I guess.
The outlaws failed to reach the missile silo.
Dobra. Muszę przeczytać, co to jest.
That means missile away to their homes.
Spawnuje decoya, aha, który ta, tauntuje pobliskich przeciwników na cztery sekundy, zwabia ich.
<laughs>
Po czterech sekundach wybucha i zadaje obrażenia, okej. Spoko.
One step at a time.
No i co my teraz kupimy? Ile mam kasy? tysiąc siedemset, mam dużo kasy. No oczywiście pod atak, nie? Atak speed, okej. O, to jest fajne nawet. Już nic więcej nie mogę kupić. No, no dobra.
Oh, okay.
Ale mogę sobie te bestie pozabijać. I mógłbym w sumie też pozabijać chyba też te bestie, ale no nie wiem, czy zdążę. Dobra, powiedzmy, że spróbuję. Umówmy się, że spróbuję.
Don't get too close.
Może być kiepsko, kurde, coś pod... Nie wiem, on budki jakieś na pewno można mu kupić. No nie zdążę tutaj, next wave. Dobra, najwyżej w następnej yy,
If I must.
Buckle up, gladiators.
fali kupię budki jakieś, żeby szybciej biegać.
Time for another wave.
One shot.
Brutalizer, dobra, no to w takim razie... Dobra, no tak, rzucę nożami, no spoko.
Aim and strike.
Dobra, no póki co to idzie.
That's a wreck. The outlaws will be a whole lot tougher to beat now.
Fajnie, o nie, to jest ten, co tak bije, to jest, no, no o kurde.
I guess.
Uuu! E, no to to jest prawdziwa R K, to jest R K, trzeba zobaczyć, co ona robi, bo najpierw oczywiście korzystam, a potem patrzę, nie? E, szczerze?
One shot.
It is not animal cruelty if the animals are even cruel.
Dobra, elegancko. Co to są za... Ojej, oj, dużo ich tam jest.
One step at a time.
Dobra, mogę na szczęście tego decoya tam postawić. Erkę przeczytam później. Bo tutaj póki co jest bitka.
One shot at a time.
O nie, proszę nie rzucać nożami we mnie. Nie, nie godzę się na to.
The outlaws are sure to feel that.
Dobra, elegancko. Group heal, no nie wiem, kogo ty chcesz tutaj skillować.
The gladiators have earned a short rest as all the outlaws have fallen.
Eee, po jakiś deszcz pójdzie.
Well done!
No dobra, i w końcu coś się dzieje tutaj, nie? Eee, dobra, mogę pod B oczywiście się cofnąć, zapominam o tym. Co dodaję? Energię, długi, okej. Czyli to jest taka chyba kula, która przechodzi przez przeciwników, jeżeli się nie mylę, nie?
If I must.
Movement. Buciorki. Eee, dobrze. Buty mam pod trójką w lolu zawsze, tutaj też będę miał. Eee, dwa energia, regeneration, to za bardzo nie mam z tym problemu. Dobra, attack speed.
Science never waits.
O, ale boosta dostał, ty, ty, ty. Nie dawałem tutaj decoya, bo to nie ma pro problemu.
Death from a distance.
Dobra, i to się ile tutaj jaki jest? czterdzieści pięć sekund cooldowna to ma.
Another group of outlaws is coming.
Dobra, no póki co nam to jakoś idzie. Aha, ja znowu tą truciznę dostałem.
Science never waits.
Co za gnoje. Tylko mnie biją i się znęcają. Oho, Hunter.
Aim and strike.
Dobra. Muszę przyznać, że póki co to jest no łatwo.
The outlaw squad is joined by a brutalizer.
Znaczy to jest najłatwiejszy poziom trudności, nie? Więc dobra.
If I must.
Kurde, to, to za dużo im nie zadało, muszę przyznać. E, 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 e. Aha.
Did you see that blow? The champion is bested.
Nie skacz, gościu.
Science never waits.
Jeszcze z tej samej strony idą. Dobra.
One step at a time.
Nie. Weź spadaj z tymi rakietami, gościu.
Science never waits.
Przerwałem ci. No dlaczego?
The outlaws are sure to feel that.
Dobra. Spadaj.
Don't get too close.
No i elegancko. A dobra, z tamtej strony idą. No to butków używamy i lecimy dalej, nie?
Nie no, spoko się gra, na pewno gra się fajnie.
I guess.
It's time for an intermission.
Okej, tyle, tak?
Don't go home just yet. This is still not over.
One shot at a time.
No dobra. Show, shops open. To lecimy.
If I must.
Dawaj mi tutaj coś, nie wiem. Pod atak idziemy, śmiało. Tylko tu jakieś takie itemy, yy, właśnie ich nie mogę pewnie. Kurde, póki co to ja się nie znam tu na tych itemach w ogóle. Może, dobra, może uzbieramy tą falę jeszcze i ja coś kupię w następnej tej yy, rundzie po prostu.
I guess. Science never waits.
Nie, nie zdążę już was tutaj zrobić pewnie, nie? Nope. No dobra,
Can
I guess.
no to idziemy.
this outlaw boss defeat the gladiators and destroy the missile aimed for his home?
Village Hero, to boss jakiś. Blast Wave, summon and, and gets uh, a... Uh, Okej. A, to jest ostatnia fala.
Don't get too close.
Ja chciałem, powiedziałem, że w ostatniej fali coś kupię, tak? Okej, teraz. Ciekawe, co w tej następnej fali ja kupię.
Don't get too close.
Granadierzy, flanking specialist. Kurde, oni z tamtej strony idą.
If I must.
Weź mnie nie bij, gościu. Energia mi już spada. Yy, nie jest dobrze.
One step at a time.
Nie. Proszę mi Nexusa nie bić na przykład.
I guess.
Kurde, bo tamci mi też idą. Dobra, to może być naprawdę, mi się wydaje, że to może być ciężkie. Dobra, dobra, dobra.
Science never waits.
Spada. Weź spadaj ode mnie.
The village hero is killed.
Dobra.
I repeat, the village hero is killed.
Jest, mamy osiągnięcie. First step. Pierwszy krok.
Gone!
Elegancko. Tylko że tutaj są jeszcze przeciwnicy jacyś, wiecie. A nie, nie, nie ma już ich.
I guess.
A co zbiję to jeszcze.
It was a long and tough match, but the heroes managed to pull through all the way and prove to us that they are tougher and stronger than all the freaks, beasts, and outlaws we could throw at them.
No i, i, i victory. Elegancko. Elegancko. Achievement complete. Yeah!
That is no small feat. Well done. Well done!
Okej. Jako regulator. Champions jako Slayer, okej.
No to fajnie, teraz w ogóle chciałem jeszcze sprawdzić. A, w ogóle chciałem sprawdzić jeszcze, wiecie co? Cofnijmy się do Path of Glory. No i mamy tu faktycznie, i mam już tutaj tą Fresh Meat, jest, mam, mam wreszcie rangę nową. Hmm. Dobra, tutaj chyba też wskoczyłem troszkę. O, o, już, już jestem na trzecim miejscu. Nie pamiętam, jaki wtedy byłem. Nie pamiętam, jakie miałem miejsce wtedy. Nieważne. Mm, no to na pewno mówię, chciałem jeszcze zagrać sobie e, ten Industry Crossing, natomiast chciałem zagrać e, Amateur League cztery. trzy w sensie. <clears throat> I chciałem dać e, dziesięć fal. Ale nie wiem, jak to będzie wyglądało, kurde, się zastanawiam, czy może siedem dać, czy na razie też cztery, zobaczyć, jak to wygląda póki co. Najwyżej z dudaczem będziemy szarżować dziesięć fal. Ja na razie spróbuję cztery fale na Amateur League trzy, jeden gracz, yy, hasło, no to to wie wiadomo. Kim zagramy? Czy znowu jakimś tutaj regulatorem? No healerem nie ma co grać, nie? Jeżeli solo gramy, to, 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 na, to na pewno. <clears throat> Może tym Slayerem, kurde, byśmy zagrali. Tylko tym razem tym, bo wtedy graliśmy chyba Andersem. Teraz byśmy Gunwaldem może zagrali, co wy na to? Spróbujmy. <clears throat> A tutaj powinienem jeszcze przeczytać o nim, bo przecież jest o Gunwaldzie jeszcze.
At your service.
Okej, co on tu ma? Muszę to sprawdzić wszystko. Pójdźmy pod to może. To jest, le- to jest chyba heal, nie? Ale on jest fajny, szaleniec jakiś. No oczywiście spróbujemy sobie zabić je. Eee, z tego względu, że raczej powinno się udać. Mam nadzieję, że za dużo mi nie zabiorą.
The next group of outlaws come for the missile silo.
Dobra, ja wiem, że oni idą, spokojnie. Dobra.
Here, let me carve out your face.
Dobra, no to jest trójka, więc nie wiem. Szczerze na Amateur League, e, Amateur League,
You won't be needing those arms.
cokolwiek, jak, jak, jak to się wymawia, powinienem zagrać na jedynce sobie jakimś, powiedzmy, Slayerem, a na trójce zagrać kimś, kto z daleka bije. No ale jak zwykle ja jestem
Very good.
A duck joins the outlaws.
na odwrót wszystko robię. No nie, doktorek znowu nam tu idzie. Dobra, doktorka zaraz, albo nie.
Albo tak. Nie będziesz tu nikogo leczył, kolego. Chyba szaleniec. Bardzo mi się ta... Ta postać, no można powiedzieć, że to jest postać podoba, nie?
At your service.
Dobra, czas, co to robi? Pasywnie, większa szybkość ataku, aktyw...
A squad of outlaws entered the arena.
Yy... Okej, fajnie, na sześć sekund, tak?
Very good.
Very good. O nie, dwóch ich tu idzie, najgorzej. Nie, oni mi tutaj mnie sklepią przecież.
You can rely on me.
Halo, proszę się, proszę się tutaj uspokoić, bo się zaraz pogniewamy. No nie, oni mnie tu sklepią.
Slayer class done.
Jest ciężko, muszę przyznać. Nie wiem, czy nie porwałem się z motyką na słońce, szczerze mówiąc. No ale dobra, no. Trzeba potestować. Chciałem zobaczyć e, przede wszystkim, czym różni się jedynka od trójki. No i chyba już widzę czym.
Slayer always gets back up.
You won't be needing those arms.
Kurde, ale tutaj oni mnie klepią.
The gladiator.
No nie, ja tu zbieram wpierdol za wpierdolem. Tutaj trzeba przyznać, że... Ale to wybuchnie zaraz, jak oni to rozwalą, to to wy wybuchnie, nie? trzy, dwa, jeden, no dawaj. O! Dobrze. Znaczy, jestem przekonany, że bossa nie pokonam, ale, ale, ale sobie spróbuję. Zobaczę, dokąd sobie dotrę.
Launch the missile!
Dobra. Mm. Jakaś może hybryda? Attack speed, o, albo to, nie? A, dobra, to mi się złożył item. Okej. Okay. O, mo może tak.
At your service.
Dobra. Czy uda mi się wbić trzeci poziom na tych bestyjach? Wasteland Hound.
Don't be afraid. It'll be over soon.
Kill, and the gladiators get the coins.
Udało się. Dobra, cofnę do bazy i przeczytam jeszcze, co jest. True Horror. Nie no, tu powinienem wziąć inną klasę w ogóle, wydaje mi się, wiecie.
You can rely on me.
Gunwald powinien być na początek, a teraz powinienem wziąć tamtego. No ale dobra, czasu nie cofnę, nie będę też z gry wychodził.
Enough rest for the gladiators. Outlaws incoming.
Jak powiedziałem, zobaczę, dokąd mi się uda dotrzeć.
Here, let me carve out your face.
Jaki group heal, gościu? Co ty...
Don't be afraid, it'll be over soon.
A dlaczego tamci gdzieś se poszli? No halo! On powinien mieć jak Shaco z Lola, że jak od tyłu atakuje, to ma większy damage czy coś.
You can rely on me.
I believe I see a brutalizer with the outlaws.
No kurde.
Very good.
No kurde. Jaki on ma damage w ogóle duży, nie? Dobra.
One less champion.
You won't be needing those arms.
R K się na czwartym levelu odblokowuje, nie na szóstym, warto wiedzieć. Gdyby ktoś nie, nie, nie wiedział. Nie, Gunvald, da, mhm, dobra.
Very good.
Gunvald, a mogę tu, tutaj tak zrobić? Dobra, Gunvald daszuje.
That new squad of outlaws sure look angry.
Dobra. I tak koniec końców pewnie będę to w boju. Okej, dobra.
A gladiator has
Co tak szybko? Kto tu był? Brutalizer? Rektor? To fajnie. Dobra, może na spokojnie. Mm. Aha, dobra. No są coraz bliżej tej <clears throat> rakietki naszej.
Slayer returns from the dead.
Don't be afraid, it'll be over soon.
Nie! Dobra. Dobra.
The gladiators have earned a short rest as all the outlaws have fallen.
Kurde, masakra, co tu się dzieje. Um, może coś pod defensa byśmy poszli teraz.
Well fought!
O, chociażby. A pod y, movement pewnie nie, no nie, nie mam jeszcze, ale to może zdążę sobie na nich zrobić.
At your service.
Kurde, masakra i teraz będzie nie, dwa na cztery, nie. Nie, tutaj nie ma chyba fali, nie?
You won't be needing those arms.
The gladiators have put down a wild beast.
Very good.
Zdążę czy nie zdążę? Tak zamilkłem, bo wiecie, chcę sprawdzić, czy po prostu zdążę tutaj wbić.
That is a good color on you.
Gladiators are awarded some coins for beating that beast.
Dobra.
At your service.
Buckle up, gladiators. Time for another wave.
O kurde.
Another gladiator. The end.
No cóż. <coughs> No cóż. Mm. A najlepsze to The Wall. O kurde, to jest ciekawe też. Znaczy, to nie jest, że buty tylko, ale...
Slayer always gets back up.
Aha, kiedy nie jestem w walce. No, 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 no dobre i to.
Red is a good color on you.
No dobre i to, nie? Tylko szkoda, że jak w walce jestem, to dostaję pierdziel.
Very good.
A doc enters to keep the outlaws healthy.
Też mi się ta gra trochę kojarzy z taką grą i te, i te akurat jego głos, tego typa, kurde, taka gra była...
Here, let me carve out your face.
Kurde, właśnie, ja jej sobie nie przypomnę chyba już. Ona też trochę trudna była. Za dzieciaka jak się grało szczególnie. Tam były ró- różne rasy, jacyś jaszczuroludzie pamiętam i tam normalnie fabuła była.
Champion over.
Jakaś taka fabuła, tam się budowało miasta, byli jaszczuroludzie, były różne takie te, kurde, no nie, nie przypomnę teraz sobie.
Don't be afraid, it'll be over soon.
W sumie też byłoby ciekawie w tą grę zagrać po latach i zobaczyć, czy ona faktycznie była taka ciężka, czy ja, ja jako dzieciak byłem po prostu upośledzony.
Another group of outlaws are looking to protect their village.
At your service.
Dobra. A, i on przechodzi przez wszystkich. Dobra, dobra. Dobra.
You can rely on me.
Okej, trochę tę postać ogarnąłem chyba już. Okej, okej. Kurde, będę musiał sobie przypomnieć, jaka to była gra. Ja wiem, że ja miałem nawet gdzieś ją w pudełku, bo instrukcję do tej gry miałem.
At your service.
Ale kurde, nie, nie przypomnę teraz sobie, nie ma opcji. Takie e, beholdery też tam były, oczy takie latające z mackami i one były, pamiętam, bardzo ciężkie do pokonania one były.
The outlaws fail to reach the missile silo. We're sending the missile away to their homes.
Może ktoś, ktoś tę grę może pamięta, to by może mi e, ten, może by mi napisał, może ktoś grał kiedyś w jakąś taką podobną grę.
<laughs>
To się może okaże, że to jest ona faktycznie, nie? Może coś pod tą energię jeszcze bym poszedł, ale to atak mniejszy to fajnie. O. You gain on, to jest ciekawe. O. To jest ciekawe chyba też. Nie wiem, w sumie ja tak kupuję byle co, co, co mi wpadnie w oko. Nie wiem, czy ja to w ogóle kupuję w jakiś dobry sposób, nie? Health Regeneration, dawaj mi to. Także ja mówię, ja, ja kupuję co mi wpadnie w oko, a nie, a nie co się powinno kupować, nie?
You can rely on me.
Chyba, no ale...
Dobra. Dawajcie ich.
This boss is his village best hope for rescue.
Aha, to boss! Village Hero, oh no, ale on mnie będzie na sukę walić.
But will he be strong enough to face the gladiator?
Don't be afraid. It'll be over soon.
Ej, daj, idzie mi...
Very good.
Nawet dobrze mi idzie, chciałem powiedzieć. Ej, idzie mi całkiem naprawdę okej mi idzie z nim. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Zrobimy go.
You can rely on me.
Dobrze, mam tego leczenia tyle. Pójdzie, zejdzie, zejdzie.
Don't be afraid. It'll be over soon.
Leczymy się. Dawaj, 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 easy.
The boss has been bested.
S.
The gladiators show their worth.
Dobra. Bohater wioski, bo tak na polski on był chyba tłumaczony, został pokonany.
At your service.
A jak tu wejdę, to i tak się będę leczył nawet teraz. Czy to jest tylko poza... A nie, dobra, leczę się. Dobra, dobra, wystarczy, idziemy dalej. A, bo to już startuje, to nie trzeba ich dobić. A, okej. No spoko, dobra, czyli się udało, ja myślałem, że się nie uda. A tu się <laughs> jednak udało, dobra.
The last outlaw has fallen, and the gladiators stand victorious.
No to się udało. <laughs> No to git.
The audience is loving it. What a game!
To nieco dłużej nam zeszło, trzy, trzy minuty dłużej chyba.
What a game!
No, cztery razy padłem, no. U, a co my tu mamy? Jeszcze tylko sześciu muszę tych y, zabić, czempionów. Okej, no to zrobimy to może już w kolejnym odcinku z, z Dudusiem. Spoko się dzisiaj grało. Scoreboard znowu chyba trochę podskoczyłem, bo więcej punktów mam. E, no i co? No i dobra, no spoko się bawiłem. E, pogadałem o jakiejś grze, której nazwy nie pamiętam. Jakbym dopadł tą grę w ogóle, to bym sobie może serię z niej zrobił nawet. Dobra, e, a co my dostaniemy za to? Aha, atak speed Slayerów będzie wyższy. No dobra, no to wydaje mi się, że to jest opłacalne. Dobra. No to do następnych odcinków. Cześć.